Materiał ten powstał w zasadzie przypadkiem. Miałem przygotowywać się do recenzji Battlefield jeden, który mi się bardzo podoba, ale recenzję zobaczycie w piątek. Natomiast ten materiał miał być uzupełnieniem tej recenzji. To miały być ciekawostki związane z pierwszą wojną światową, bowiem jak się okazało, jak zacząłem robić research dotyczący tego tytułu, okazało się, jak naprawdę po macoszemu traktowana jest historia pierwszej wojny światowej w szkołach. Dlatego przygotowałem dla Was top dziesięć ciekawostek o pierwszej wojnie światowej, których nie uczą w szkołach. Zaczynajmy. Pierwsza wojna światowa była oczywiście również nazywana Wielką Wojną, Wojną Światową, Wojną Narodów i wojną, która zakończy wszystkie wojny. Jak dobrze wiemy, tak się nie stało. A jak zgolę wąs, to czy będziesz mnie dalej kochała? To pytanie na pewno zadał sobie Adolf Hitler, który podczas pierwszej wojny światowej zmuszony został zgolić swój bujny wąs na rzecz szczoteczkowego, który znamy do dziś. Było to spowodowane maskami gazowymi, które w tamtym czasie utrudniałyby noszenie jej na twarzy. Czy nie zastanawialiście się nigdy, jak działa karabin zamontowany w samolotach? No bo przecież jakby strzelały, to by miały dziurawić to śmigło, tak? Otóż okazuje się, że Roland Garros, tak, dokładnie ten Roland Garros, wpadł na pewien pomysł i zamontował metalowe blachy, metalowe płyty na śmigłach, dzięki czemu pociski rykoszetowały, ale było to niebezpieczne. Natomiast było skuteczne. Roland Garros zastrzelił pięć samolotów w ten sposób, ale był zmuszony do lądowania na terenie Niemiec. I tam właśnie Anthony Fokker opatentował synchronizator do karabinu. To znaczy synchronizator działał na tej zasadzie, że kule leciały tylko wtedy, kiedy śmigło nie było na ich e, torze lotu. Więc o ile o synchronizatorze mogliście wiedzieć, tak jestem ciekawy, czy wiedzieliście o tym wymyśle Rolanda Garrosa. Czy wiecie, że podczas tego konfliktu czołgi były podzielone na męskie i żeńskie? I nie chodzi mi tutaj o załogę, jaka siedziała w środku. Chodzi mi o to, jakie było wyposażenie czołgu. Otóż czołgi męskie miały działo, a czołgi żeńskie miały karabiny. Pierwsza wojna światowa to nie tylko gaz musztardowy. W czasie tego konfliktu użyto bowiem ponad trzydzieści śmiercionośnych gazów. Zanim maski gazowe stały się normą w szeregach armii, żołnierze musieli sobie radzić bardzo często w krytycznych sytuacjach, w bardzo krytyczny sposób, bowiem zalecane było, żeby przystawiali do twarzy ścierki, które wcześniej obsikali, albo używali wełnianych chust na twarzy. Amerykanie przypisują wynalezienie maski gazowej Jamesowi Bertowi Garnerowi, ale maski gazowe nie zostały stworzone tylko dla ludzi. Nosiły je także zwierzęta podczas tego konfliktu, takie jak konie czy psy.
A skoro przy psach jesteśmy, podczas wojny szczególnie dwie rasy bardzo dobrze sprawdzały się na polu bitwy. Dobermany wiodły prym z racji na swoją inteligencję, siłę, zwinność i ciemne namaszczenie, które pozwalało nocą przemykać się niezauważonymi za liniami wroga. Psy na froncie odgrywały bardzo istotną rolę. Były posłańcami, pomagały rozciągać linie telegraficzne, szukały rannych, patrolowały teren i pełniły rolę maskotki, ale nie takiej maskotki jak błazen na dworze u królowej. Psy w okopach przypominały żołnierzom o domu, dawały takie swojego rodzaju ciepło, które pozwalało dodać im otuchy i zachować światłość umysłu. Trafiłem na źródła, które mówią, że były psy wybuchowe, ale takie psy w zasadzie nie były stosowane aż do czasów drugiej wojny światowej, kiedy to specjalnie szkolone, głodzone psy były uczone tego, że jedzenie znajduje się pod czołgiem i miały zamontowany taki mechanizm z dźwignią, która reagowała, jeśli pies wbiegał pod czołg i wysadzały. Głównie praktykowali to Rosjanie, a, którzy twierdzą, że ponad trzysta czołgów udało się zniszczyć w ten sposób. Jest to bestialskie i uważam, że każdy, kto szkolił psy w ten sposób, sam powinien zostać tak wytresowany i wbiec pod taki czołg. Metoda oczywiście była bardzo nieskuteczna, ponieważ psy panicznie bały się wystrzałów, wielkich maszyn, więc jest dosyć spore podejrzenie, że trzysta zniszczonych czołgów to czysta propaganda. Co gorszy jest fakt, że takie psy były szkolone aż do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Nie tylko przez Rosjan, ale również przez U S A i Japonię. Też będzie trochę o psach. Podczas pierwszej wojny światowej amerykańskie hamburgery, które zostały tak nazwane od niemieckiego miasta Hamburg, zostały przemianowane na Sex Salisbury, a frankfurterki, które jak się domyślacie, nazwa podchodzi od miasta Frankfurt, zostały przemianowane na kiełbaski wolności, a jamniki, czyli Dachshund, zostały nazwane psami wolności. Więc jeśli macie jamnika, to jest to pies wolności. A w tym czasie szkoły przestały uczyć języka niemieckiego, a podręczniki w tym języku zostały spalone. I tutaj pokazuje to, jak historia lubi płatać figle, bowiem w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku Adolf Hitler urządził, urządził wielkie palenie książek, które były przeciwko niemieckiemu duchowi. Książki chociażby takich autorów jak Einstein, Brecht, Mann czy Freud zostały spalone. Czy w Battlefieldzie pamiętacie ten tryb multi z gołębiami? Ponad pół miliona gołębi dostarczyło wiadomość z baz na linię frontu. Grupy wyszkolonych gołębi były zrzucane na spadochronach, to dziwnie sobie wyobrażam, w tereny zajęte przez wroga i czekały tam, dopóki żołnierze nie mieli wiadomości dla nich do wysłania. Znowu o psach, bo dogfight, określenie, które właściwie nie ma dobrego tłumaczenia w języku polskim, ma swoją genezę w tym konflikcie. Polegało to na tym, że od czasu do czasu pilot w trakcie lotu, podczas wykonywania szybkich manewrów, gasił silnik, by się nie zablokował, a odpalając ponownie ten silnik w powietrzu, wytwarzał taki dźwięk, jakby szczekał pies i stąd nazwa dogfight.
Paul Kern, bułgarski żołnierz, który został postrzelony przez rosyjskiego strzelca w tysiąc dziewięćset piętnastym roku, dostał uszczerbku płatu czołowego. Ale pocisk go nie zabił. Paul do końca życia już nie spał, a podobno żył ponad czterdzieści lat od tego wydarzenia. To by było na tyle, jeśli chodzi o ciekawostki, kochani. Dajcie mi znać koniecznie w komentarzu, która wam się podobała najbardziej, której nie znaliście. Jestem ciekaw waszej opinii, bowiem przeszukałem dosyć sporo tego internetu, żeby znaleźć coś, co was zainteresuje i czego nie znaliście. Także czekam na wasze komentarze. A jeśli film wam się podobał, zostawcie łapkę w górę pod filmem, żeby mnie dalej zmotywować i żebym wiedział, że takie materiały chcecie widzieć na kanale. Pamiętajcie, kolejny film już w piątek, godzina siedemnasta. Będzie to recenzja Battlefield jeden, który jest naprawdę dobrą grą, a już w poniedziałek o godzinie siedemnastej Titanfall dwa, moja recenzja. Gra jest naprawdę bardzo zacna i nie mogę się doczekać, żeby wam o tym opowiedzieć. Do zobaczenia w piątek o godzinie siedemnastej. Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie i uszanowanie.